Właśnie się zabieramy za ostre sobotnie rżnięcie. Będziemy kosili. No, chciałem się z wami podzielić trzema dobrymi informacjami. Jedna jest taka najważniejsza, Keira do mnie się daje czesać, pokażę wam, już on mnie boli. Stał wczoraj zastrzyk, jest wszystko w porządku, Keira, hop. Super, czekaj, patrzcie na to. Patrzcie. Jeden zastrzyk, wszystko idzie jak trzeba. Powiedz coś. Dzięki, daj głos. Daj głos. A, no, raz dała, no. Dobra, to jest pierwsza. Druga, dzisiaj w pracy, mieliśmy tam wielkie sprzątanie tam dookoła ośrodka i tak dalej. Keira, teraz ja mówię. Koło ośrodka przyszła grupa młodzieży z nauczycielką ze szkoły, szkół łączności, żeśmy podziałali, kupę roboty żeśmy zrobili, super, dużo ludzi było, dużo roboty, wszystko żeśmy ogarnęli. I trzecia, miałem dzisiaj przyjemność rozmawiać i zobaczyć jednego z naszych kolegów, moderatora, kolega Czanki Polska, który wraz z swoją rodziną też śledzi tutaj filmik jeszcze z Keirą. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, jesteś bardzo fajną ekipą, fajna rodzinka. Chętnie was poznam. Nie wiem, może jutro się uda, to podjadę do was, do Knurowa, pogadamy, posiedzimy się razem, kawy napijemy. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, bardzo fajnie było usłyszeć kolegę, zobaczyć. Fajnie, naprawdę cieszę się. I do zobaczenia. Fajnie będzie was zobaczyć. Trzymajcie się, cześć.